Łukasz Górnicki, Dworzanin polski. Wstęp do wydania z tysiąc dziewięćset trzydziestego piątego roku. Pragnienia ludzkie płyną z niezmiennego źródła, z inwencji tworzenia. W średniowiecznej epoce potężnych rzeźb i gigantycznych malowideł również i w literaturze szukano dróg do wydobycia kształtu człowieka posągowego. We Włoszech znakomity pisarz Baltazar Castiglioni ucieleśnił ową potrzebę twórczego nurtu przez określenie kształtu człowieka doskonałego w słynnym i tłumaczonym na wszystkie języki europejskie dziele Dworzanin. Utwór ten nie był obcy zwolennikom kultury włoskiej w Polsce. W roku tysiąc pięćset sześćdziesiątym szóstym Łukasz Górnicki, bibliotekarz królewski, nie bez wpływu króla Zygmunta Augusta, po kilku żmudnych latach pracy przyswoił to dzieło literaturze polskiej. Tłumaczenie dokonane zostało z wyraźną intencją wychowawczą. Ponadto autor dokonał wielu przeróbek i uzupełnień oryginału w ten sposób, iż czytający zatraca poczucie obcości. Dzieło wydaje się na wskroś polskie, a dzięki czystości języka stanęło w rzędzie najwybitniejszych utworów naszego piśmiennictwa. Problem dworzanina polskiego pasjonował autora. Górnicki pragnął widzieć w nim ideał doskonałości, narzędzie cnót, pobudzające ogół rodaków do naśladownictwa. Ucieleśnił te górne idee i pragnienia swoje w Dworzaninie polskim, przekazując dokonanie dzieła dziewięciu postaciom o nazwiskach naówczas w osób znanych w Polsce z intencji i dążeń wyższych. Aczkolwiek osoby te nigdy wespół ze sobą nie były, zgromadził je w jednym czasie i miejscu dla uczczenia i nadania słowom swym autorytetu. Niech wybitni głosiciele potrzeb i zasług intelektualnych decydują w sprawach ważnych. Rzecz rozpoczyna ksiądz biskup Maciejowski, rzucając projekt zaniechania dawnych rozrywek towarzyskich w rodzaju kart i tym podobnych, a zastąpienia ich grą rozmowną, to jest dyskusjami na tematy podane przez uczestników z prawem wypowiadania pro i kontra. Obecni podejmują kilka tematów. Uwaga jednak zatrzymuje się na konieczności sprecyzowania wyczerpującego obrazu dworzanina polskiego.
Dla dzisiejszego Polaka Dworzanin polski, dzieło to jest bardziej interesujące niż dla czytelnika wieku szesnastego, bowiem przestało być tylko katechizmem zakonu rycerskiego. Stanowi coś więcej. Daje pełny obraz myśli i życia elity z szesnastego wieku, z tego okresu dawności, z którym żadna moc nas nie może połączyć prócz dzieł sztuki. Ciekawa to książka, pisana z górą trzysta sześćdziesiąt dziewięć lat temu, a jednak ze względu na poruszone zagadnienie zasadnicze, jakim człowiek doskonały powinien być w społecznej gromadzie, nie mniej aktualna i dla żyjących. Gdy brak dzieła omawiającego, jakim powinien być współczesny rycerz, nie od rzeczy jest poznać, jak pasjonowali się praojcowie zagadnieniem tego rodzaju na miarę światopoglądów ówczesnej epoki. Poza tym zasługuje Dworzanin na niejednokrotne przeczytanie ze względu na subtelny i oryginalny język. Chociaż oddaje tylko prostą, a codzienną mowę Polaków wykształconych wieku szesnastego, jednak język ten jest tak wygładzony, że jeśli chodzi o styl, utwór ten stał się pierwszym dokumentem pracy literackiej naszego piśmiennictwa, a Łukaszowi Górnickiemu przyniósł niepodzielny tytuł pierwszego stylisty polskiego. Kto potrafi oderwać się od tempa współczesnej książki i umie zagłębić się w treść czytaną bardziej kontemplacyjnie niż na to pozwala życie, ten nie pożałuje. Pozna, jak wiąże się, rozrasta i zmienia słowo, owa wielka tajemnica wszelkich poczynań życia. Redakcja Biblioteki Klejnotów, mając za zadanie zbliżenie czytelnika z dawnością w sposób żywy, przy wydaniu Dworzanina zastosowała zmiany pewne. Całość opisową rozbiła na dialogi poszczególnych osób, a starając się zaoszczędzić czytelnikowi mozołu powstającego przy zetknięciu się ze starymi drukami, zamiast not na dole, słowa i zwroty mniej zrozumiałe wyjaśnia obok w nawiasach drukiem pochyłym. Również zostały opuszczone dłużyzny stanowiące pewien balast narratorski i utrudniające płynne czytanie. Chodzi nam bowiem nie tylko o wznowienie starych druków, ale również i o pobudzenie do poznawania ich, a więc do czytania. Wbrew praktyce nie zamieściliśmy podobizny autora na pierwszej stronie, gdyż ta nie zachowała się nigdzie. Istniejące staloryty podawane za podobizny Łukasza Górnickiego nie są jego portretem, lecz portretem Ludwika Górnickiego, matematyka z osiemnastego wieku. Wstęp autora. Pierwsza księga Dworzanina.
Była przypowieść u Greków: tak żyj, jakby tego nikt nie uczuł, żeś był na świecie, którą przypowieść Plutarch szkaluje i gani, a wywodzi, iż nikomu w tej ciemności żyć nie przystoi. Albowiem kto cnotliwie, a mądrze żywie, ten w kącie nie siedząc i przykładem, i pomocą użyteczny ludziom być może. A kto zasie źle, a głupio, ten wżdy nie pokrywając swych niedostatków, swych chorób, na takowego człowieka trefić może, który ono wszystko uleczy i naprawi. Jakoż ja w tej mierze z Plutarchem dzierżę i powiedam, tak mądremu jako głupiemu ulec między trupy nie przystoi. Ale głupiemu do tego się mieć trzeba, żeby za pokazaniem prostoty swej ludziom pozbył głupstwa. A mądremu zasie to należy, iżby omyślał dobre pospolite, a odnosząc za poczciwe sprawy sławę i pochwałę, nie zszedł milczkiem z świata, jako nieme zwierzęta schodzą. Co gdy mię często na myśl przychodziło, chociam tego nie widział w sobie, iżby rozum mój mógł być kiedy użyteczny ludziom, jednak żeby została pamiątka jaka taka na świecie chęci mojej przeciwko narodowi swemu, a mógł się wywabić ten, który by i prostoty mojej poratował i narodowi polskiemu uczynił posługę, wziąłem to przed się, abych polskiego dworzanina uczynił, wziąwszy go z ksiąg grafa Balcera Castigliona, które księgi on mądrze, uczenie i wielką wymową napisał. Ale abych pisania tego mego dał sprawę, iż podług mego baczenia inaksze być nie mogło, tak niechaj wie każdy ten, kto na nie wejrzy, iż Castillo pisał językiem włoskim, a pisał Włochom, których obyczaje są od naszych daleko różne. Otóż kto by to był chciał tak prawie jako stoi przetłumaczyć persony włoskie, tak mężczyzn jako i białych głów zachowując, mógłby uczynić temu dosyć. Ale ja, prostak, ani mógł, ani też mogąc, ważyłbym się był tego, bo widzę, żeby to uszom polskim przyjemno nie było. Przeto nie tylko zaniechałem imion włoskich, a włożyłem polskie i rozmowę tamtej podobną napisałem, ale też i wiele innych rzeczy włożyciem nie chciał, jako chnet za przodku około gier.
Jednych nie kładę, a drugie odmieniam, iż jednym grom u nas by nie rozumiano, a drugie nie zejdą się do tej rozmowy, gdzie białych głów nie masz. Gdzie tych mnie się włożyć w dialog polski nie godziło, bo ani nasze Polki są tak uczone jako Włoszki, ani drugich rzeczy, które owdzie są, cierpieć by ich uszy mogły. Wspomnę tu i to, żem nie naznaczył dworzaninowi, aby malować umiał, bo mi się to widzi rzecz mało potrzebna, a też naszym Polakom, którzy delikatne podniebienie niedawno mieć poczęli, nie szłoby to w smak, któremu ważniejszy w tej mierze Cicero u mnie, który doskonałemu mówcy malowania nie naznaczył. Pójdźmyż dalej. U nas z okna nie miłują. U nas komedyj takich, jakie mają być, ani tragedii nie masz, iżby to Polacy wiedzieć mogli. Mówię o tych, którzy pojęcia nie mają, co jest aktor. U nas tego sposobu około maszkar, jak jest we Włoszech, nie używają. U nas szlachta na skrzypicach, na piszczałkach nie grawa, a jeśli kto gra, tedy bardzo rzadko. U nas nie wiedzą, jakie jest wszeteczeństwo francuskie z pany swoimi, a przeto tego w polskim wspominać mnie się nie zdało. Zgoła niechaj to każdy wie, iżem ja, Polakom pisząc, Polakom folgować chciał. Przeto opuściłem siła rzeczy, które albo nie należały Polszcze, albo rzecz zatrudnić, a poczciwe uszy obrazić mogły. Zwłaszcza w trzeciej księdze, gdzie owo problema wspomina, czemu białogłowy pospolicie są na te łaskawe, którzy im odejmują dziewictwo, odwrotnie mężczyźni nie lubią tych białych głów, które są początkiem ich rozpusty. Takież też i owo argumentum, które wziął ex Aristotele, zaniechało się, co powieda, że mąż jest jako forma, a białogłowa jako materia. Więc i owa disputatio wszystka o pierwiastku ciepłym i zimnym w mężczyźnie i kobiecie precz się puściła, jako ta, której ja po polsku powiedzieć nie umiał. A tegom zasie nie chciał, co on o mniszkach albo o mnichach mówi, bo teraz mają księża tak wiele kłopotu, iż go przysparzać im najmniej nie trzeba. A mniszki zasie u nas już się inaksze stały niż pierwiej były.
Co się też tycze owej inwektywy na starce, i tej ani trochę Polska nie potrzebuje, jako też i innych laśćwi, albo owego wspominania, jako się Sokrates przeciwko Alcibiadowi zachował, o czym biesiady, dialog Platon o miłości pisze. A iż ten jest obyczaj we Włoszech, że mężatkom mężczyźni służą, a u nas to nie przystoi, przeto wszystkiego tego musiałem nie wyłożyć, gdzie powiada o miłości prawdziwej i fałszywej. I jako który ma białogłowa poznać i co dalej mówi około miłości. Albowiem chocia tam na tym miejscu dozwalała mężatkom do pewnych granic miłować, a wszakoż snać by owe słowa skazić mogły tę, która by około poczciwości nie miała prawie ugruntowanego sumienia. Tylko tyle jest tej sprawy, którą ja o sobie daję około napisania po polsku Dworzanina i przy tym stoję, iż księgi o Dworzaninie tak się przełożyć nie mogą, jako Marsilius Ficinus Platona przełożył. Wszakoż komu się ten mój Dworzanin podobać nie będzie, oto ma Kortegiana włoskiego, którego moja polszczyzna najmniej nie zepsowała. Niechajże go ku smaku swemu przełoży, a ja mu tego iście życzę, żeby mnie sześćset mil i dalej nazad zostawił i pokazał drogę, jako takowe rzeczy w polszczyznę wnosić się mają. Czego kiedy dowiedzie tedy, to acz przynajmniej niechaj u niego uproszę, żeby mi odpuścił, iż Polaki, a nie Włochy w tym dialogu mieć chce, bo ci Polacy tak się dobrze do tej rozmowy godzą, jako kiedy Conte Lodovico da Canossa, albo Messer Federico Fregoso, albo il Magnifico Julian, albo Signor Ottavian Fregoso. Więc go ani to niechaj nie obraża, iż te osoby, które są w dialog wwiedzione, wespołek wszyscy jednego czasu u dworu z sobą nie byli, albowiem nie tylko pan Wapowski na ten czas nie był dworzaninem, ale ani pan Kryski, ani drudzy, okrom pana Myszkowskiego, a pana Bojanowskiego, gdyż pan Kostka bawił się księdzem Maciejowskim i wielkim kosztem stał na jego dworze. Wszakoż wszyscy ci znali się z sobą pospołu, a chociażby się też nie znali, tedy mi to było wolno wtoczyć je w dialog, za przykład ludzi onych wielkich, którzy także czynili. A co drugiego, wspominam pana Jana Kochanowskiego, którego wiersze pod ten czas jeszcze się były nie wsławiły, ale to nic, bo jednak rychło po tym pan Kochanowski wiersz pisać począł, a co mało odległe nie wydaje się odległe.
Ale już nie bawiąc się dłużej, do rozmowy namienionej pójdźmy, przy której chociam ja nie był, jednak o wszytkim mam wiadomość dostateczną. I powiem, gdzie ona była, a z której przyczyny urosła.